Udało mi się wreszcie wypuścić nierozłączki na dwór. No, dosyć długo chyba siedziały w klateczkach i myślę, że czas najwyższy, aby <clears throat> wyszły właśnie na dwór i już tutaj pozostały, bo chcę je właśnie zostawić już tu na dworze, w tej wolierce. No i mam nadzieję oczywiście, że tutaj będą nam się już lęgły. Budki mam, tu będzie widać trzy. No niestety mam tylko dwie parki. Jak widać osobno siedzi samczyk. Zaraz myślę wejdziemy do wolierki, to pokażę i tą wolierkę, i no może lepiej ptaszki, dlatego że tu z daleka nie bardzo je widać. No i chwilkę tam o nich opowiem. No jestem już w środku. Yy, tu wszedłem do nich, żeby, tak jak powiedziałem, lepiej je pokazać. Yy, są dwie parki, jak już wspomniałem wcześniej. Może je nieco przybliżę, by spojrzeć. Bardzo ładne, kolorowe ptaszki. Zresztą yy, ci, co hodują yy, właśnie nierozłączki, to wiedzą, że są bardzo, bardzo sympatyczne. Tu wspomniałem też o samczyku. No niestety on jest sam. Nie ma teraz partnerki. Partnerka mu uciekła już jakiś czas temu. Także jest sam. No i będziemy czekali na, jak to powiem, dziewczynę dla niego. Mam nadzieję właśnie, że z tych dwóch par, które tutaj mam, e, uda się wyselekcjonować jedną właśnie samiczkę dla tego naszego maluszka. Te ptaszki dostałem od kolegi, dostałem od Krzysztofa. Dziękuję Ci, Krzysiu, za to. Wysłał mi te ptaszki, także mam całkowicie je gratis. No i mam nadzieję, że nie będą miały gorzej niż u niego. Wczoraj tutaj wniosłem im orzecha laskowego. A, co prawda gałązki i listki oczywiście, nie, nie orzechy. Tak, żeby miały co skubać. Wiadomo, że one te gałązki zaraz potną i ponoszą sobie do budek. One w ten sposób właśnie tworzą gniazdka, budują je. Yy, tu w wolierce dałem im no, taką dużą michę. <laughs> Naprawdę duża, ma pół metra. Yy, kafelek na wodę. Nie dawałem im w tych małych miseczkach wodę. Myślę, że w kafelku będzie dla nich i wygodniej się napić. A poza tym mam taką nadzieję, że będą się no, kąpać w takim większym kafelku, jako, jako wanienka będzie im służył. Mm, co chciałem powiedzieć? Czemu taka wielka micha? No dlatego, że one nie będą tu same. Woliera jest dosyć duża, ona ma ponad dwa metry. Nie licząc na dwa metry ma do korytarzyka, w ten sposób można powiem. Tu zbudowałem taki korytarzyk właśnie, żeby bezpiecznie wejść akurat na szerokość tego komina, co tutaj mam. Ale mają z kolei tam budkę i również na tą szerokość mają jeszcze jak gdyby, no, wolierkę można też powiedzieć, bo to się wszystko ciągnie właśnie i to tworzy te dwa i pół metra w sumie.
Yy, co już, a, mówiłem, co zgubiłem wątek. Yy, wolierka, tak jak powiedziałem, dosyć duża, dlatego że tu chcę jeszcze wrzucić dwie pary kóz, modrolotek. Mam żółtą i niebieską parkę. Dwie parki oczywiście. I myślałem wyrzucić od siebie, no okres oczywiście letni właśnie, do jesieni, do zimy, nimfy. Mam nimfy lutino, mam tam trzy parki, no w tym jest jeden samiec białogłowy i też chciałem właśnie tutaj, tak jak powiedziałem, na okres właśnie zimy, tego <laughs> zimy, wiosny, lata wypuścić. Myślę, że bez problemu sobie te papuszki tu poradzą, sporo miejsca, duża woliera. Yy, nie będą się, myślę, ganiać, zresztą każdy wie, że nimfy są bardzo spokojne, tolerancyjne, więc na pewno z ich strony tu nie będzie żadnych ataków. Kozy również są spokojne, prędzej kozie ktoś coś zrobi, aniżeli ona, także wydaje mi się, że te nierozłączki nie będą na tyle awanturnicze i łobuzerskie, żeby tam, tam te ptaszki ganiać. No budek mam, jak powiedziałem, na razie trzy, dlatego że mam tylko dla nich. Te budki oczywiście one miały u siebie w klatkach, nie wiedziałem, że będę je teraz przynosił i już one budki miały wcześniej yy, umocowane do klateczek, natomiast jak już zabrałem je stamtąd, to jednocześnie i te budki. Także muszę dorobić dla nimf i dla kóz. I myślę, że będzie im tu dobrze. No, nierozłączki teraz są dopiero pierwszy, no można powiedzieć pierwszą godzinę tutaj, bo nawet nie dzień. Dopiero zostały wypuszczone. Jeszcze się chowają przede mną. Jeszcze do miseczki też nie schodziły i do wody, no ale to myślę, że kwestia godziny, dwóch i, i wszystko się wyjaśni.